Dzień dobry, dzień dobry. Bardzo serdecznie witam wszystkich miłośników pięknych woni, ale również tych, którzy lubią filmy o roślinkach. Jak wiecie, często bywam w ogrodzie botanicznym w Krakowie, gdzie no, kupuję różne rośliny. Może część już widać. Od takich zwykłych, tak zwanych śmierdziuszków, czyli aksamitek, które są ważnym składnikiem perfumowym. I powiem Wam ostatnio, bo ja to wożę torbami, pociągiem i naprawdę wiem, że to wygląda okropnie. No, jak mnie kiedyś gdzieś spotkacie w drodze, to zobaczycie. Jedna torba, druga torba, trzecia, plecak z komputerem. No i ta jedna torba, w której miałam tylko te aksamitki, naprawdę bardzo ciekawie pachniała. Jest to ciekawa nuta. Nie dziwię się, że perfumiarze ją odkryli. Aromatyczna roślina. Bardzo szczególna, bo właśnie w perfumach wybrzmiewają dobrze takie nuty trudniejsze. No, także tak, wwiezienie aksamitek torbą dało mi takie odkrycie olfaktoryczne przy okazji. No, jakby ktoś się interesował ceną, to dwa złote za taki no spory krzaczek, jak widzicie. U mnie w tamtym roku dość regularnie wszystko zjadają ślimaki, także muszę się ratować po prostu zakupami. Kupuję też drzewa regularnie w ogrodzie botanicznym. Różnie bywa. Nie wszystkie dają radę w naszym klimacie. Czasem zwierzęta przychodzą, bo jak sadzę, sadzę gdzieś tam w polu, to zwierzęta mi zjadają. No tutaj mam miłorząb właśnie, już jeden jest zjedzony, wsadzę drugi. On tam ciągle gdzieś odrasta od dołu, już byłby naprawdę ładny i duży, gdybym go owinęła, więc tego już owinę na pewno. Będą dwa. To jest klon, yy, jakoś, klon, dziesięć złotych ten kosztował. Yy, klon, yy, miłorząb podobnie. To jest klon grabolistny bodajże. No, chyba będzie ładnie rósł do góry, więc bardzo się cieszę. To jest jakiś rodzaj klonu, który ma takie ciemne liście. I on też miał jakąś swoją nazwę, też dziesięć złotych. I teraz wam pokażę ciekawostkę dużą, jeśli chodzi o drzewa. Dawidia. Chodziłam ostatnio po ogrodzie botanicznym i widziałam taki, takie drzewo właśnie, które kwitło na biało i się okazało, że to tak naprawdę nie były kwiaty, tylko to były takie białe liście. To Dawidia jest też nazywana drzewem chusteczkowym bodajże, bo wypuszcza takie dwa białe, no te, takie liście białe, coś takiego jak gwiazda betlejemska. A kwiat jest sam w sobie niepozorny, taka szara kuleczka. Także cieszyłabym się, gdyby, gdyby mogła też te, te chusteczki wiszące na drzewie zobaczyć u siebie. Zobaczymy, jak to będzie.
Z takich ciekawostek zapomniałam. Nie wiem, to chyba jest szałwia omszona, ale wygląda jak lawenda. Ucieszyłabym się, gdyby to była bylina. Kiedyś widziałam napis i ta szałwia omszona ma mieć omszone liście, ten nie widzę. Także tak wygląda. No kwiat jak lawenda. Dziwna roślinka. I jeszcze mam jedną roślinkę, na którą podobno trzeba uważać. Wilczomlecz. Jak ktoś uprawiał wilczomlecz, to niech mi powie coś więcej o nim, bo dopiero zamierzam go posadzić. No bawię się w takiego ogrodnika, odkrywcę. Mam z tym sporo frajdy. To działa relaksująco, więc polecam. Uprawę wszelkich roślin, intrygujących, ładnie wyglądających. Ja szczególnie cenię rośliny, które mają zapach. Jakoś tak mam. <laughs> Skrzywienie takie. Także to są moje zdobycze. Ciągle coś nowego przywożę, ale to przywiozłam ostatnio. Także jak widzicie, jeżdżę objuczona roślinami. To chyba nadal miałam w dwóch torbach. Jakoś dałam radę. No jeśli odkryliście jakieś ciekawe rośliny ostatnio, albo możecie mi coś polecić, bo powiem Wam, że na przykład posadziłam ostatnio kupione w dyskoncie, popularne, popularnym dyskoncie magnolie. No to z trzech tylko dwie chyba. Z trzech chyba tylko jedna przeżyje, druga wygląda źle, po trzeciej już w ogóle nie ma śladu, także nie jestem jakimś szczególnie uzdolnionym ogrodnikiem, ale to jestem zdeterminowanym i no, może konsekwentnym. Także jeśli macie jakieś roślinki pachnące, kwitnące dla mnie do polecenia, które są wdzięczne w uprawie, no to proszę o podpowiedź. Dziękuję, wszystkiego pachnącego, pa pa!